Dzień dobry, cześć i czołem, boom headshot mrocznym otworem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Roj Playing Games. O, stęskniłem się za wami i kontynuujemy. Tym razem wchodzimy w komnatę Geirmunda Tundrunda. Jedziemy. Dun, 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 dun. Cóż to będzie, co to będzie? Ama homo. Ama homo. No szybciej, paro! No. Łuk, FPP i jedziemy. Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi. Ajajajajaj. <laughs> Auć! Dobra, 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 dobra. Co my tu mamy? Nie, śmierdzi lucikiem. Sej w ucho, chuj w ucho. No to nic, skaczemy. Geronimo! Oczywiście to nie mógł być normalny skok. Co? Nie gadajcie, że to jeszcze była pułapka. Nie? Fajnie, że ja mogę oddychać pod wodą i to jest naprawdę zajebista sprawa. No i proszę, co my tu mamy? U, klejnot. O, no jak ja kurna kocham tą grę za to! Od razu mi się wspaniałe gotiki przypominają. Nie? Wszędzie gdzieś coś ukryte. Nieważne, że gówno tutaj znalazłem. Dwa oddychania pod wodą nie potrzebuję, ale fajnie, że jest taka sposobność dla osób, które nie dysponują taką cechą rasową jak ja. Urna. Okej. Już się chce to researchować. Po prostu się czuję jak w National Geographic. Zawsze chciałem być archeologiem i wykopywać dinozaury na pustyni Gobi. Coś jest nade mną chyba. Chcę tam skikuśnąć. No i dobry. Oj, tam coś się wkurza.
Aha, bo wiele osób pytało, na jakim poziomie trudności jeszcze gram, to już wam mówię. Gra na czeladniku. To jest chyba trzeci poziom z 5, bo jest nowicjusz, uczeń, czeladnik, potem jest ekspert i mistrz. No, także 3 z 5, tak to wygląda. Bardzo fajne jest tutaj skalowane poziom tej trudności. Tam, gdzie jest trudno, tam jest trudno. Tam, gdzie ma być łatwo, jest łatwo. Nie jest tu, powiedzmy, rozchwiane, to tak jak było, powiedzmy, <clears throat> w niechlubnym Oblivionie. O, zamek! Powkurwiamy się znów, elegancko. Steady. Nie wkurwiaj mnie dzisiaj. Nie wykorzystuj, że mam dobry humor. Na szczęście wziąłem ze sobą 65 wytrychów! Wielki złodziej Rojo! A, jak zwykle to nie było tak trudne, jak wyglądało. Aha, sorry! Poprosiliście, żebym grafikę trochę rozjaśnił, bo ciemno jak w dupie u murzyna. Dobra, niech będzie. No. No! Przyda się żyćko. Fajnie skapło. Co tu mamy? Ćwierkowana zbroja. Nie, dziękuję. Zniszczone książki. Bla, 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 bla. Tarcza. Na pewno jest tu coś jeszcze fajnego, ukrytego, czego nie widzę. A, whatever. Idziemy. <clears throat> Kokony też warto przeczesywać. Kuferek? Wow! No tak. Zajebiste są te pułapki. Bicze wodne. Dyn, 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 dyn. Dzban! O! To też mi śmierdzi pułapką. Gdzieś była przekładnia na pewno. Albo i nie. No nieważne. <laughs> Okej. To mi śmierdzi jakąś zagadką. Tak, mamy kolejną zagadkę. Ale nam dzisiaj ciekawego z materiału wpadło. Dobra, o co generalnie ho? Okej. O, tam jakiś niespokojny drał.
Slow mo. Boom. Headshot. <laughs> Ciki. Dobra. Może trochę inaczej. A może mam ze sobą, słuchajcie, niewykluczone krasnoludzki miecz i sobie zagramy na dual wieldingu. Co się będziemy... <coughs> Dobra, będzie dual wielding. <laughs> Woo! Dobra. Okej, tu mamy jedną przekładnię, tu mamy drugą, tylko co gdzie ma iść gdzie? <laughs> No ma to też swój urok, no nie oszukujmy się. Niespokojny, niespokojny, już chyba bardziej spokojny być nie może. O! Klejnocik duszy. Aaaa! Kolejna pułapka! Przestańcie mnie straszyć! Ale zajebiste, zajebiste te lokacje są naprawdę tak przemyślane. Nie są takie po prostu na odpierdol się zrobione, jak chociażby były właśnie w Oblivionie, czy w... Dobra, nie, ale do rzeczy, tak? Tu mamy cztery, że tak powiem, podpowiedzi, tak? Super, Rojo. Tu mamy jeden filar. Tu mamy drugi filar. Tu mamy trzeci filar. No i tu wiadomo. Na razie nie da nam to za wiele. O! Chcieliście na Roja coś spuścić pewnie. Bukakę mi zrobić, nie ze mną te numery. Dobra, no nic, no na chłopski rozum. A ja lubię takie zagadki logiczne. Zawsze miłe urozmaicenie. Aby mamy napierdzielanie, wykonywanie questów, bufowanie postaci, do tego jeszcze łamigłówki, researching. Mógłbym tak wymieniać długo. Okej, mamy ptak, ptak i delfin. Zróbmy sobie tutaj ptaka. <clears throat> Tu dajemy, tu jest delfin, okej. Ptak, delfin, wąż. To są dwa takie same. To może pierwszy ma być... Kurczę. Zrobimy coś innego.
Też montujemy delfinka. Okej. No tak wnioskuję, że to będzie pierwszy, będzie delfin. Ostatni będzie ten, będzie zamykał. Potem ptak i wąż. Czyli tu dajemy ptaka, a tu dajemy węża. Nie jestem pewien, czy o to chodziło. <clears throat> Dobra, nie będę was zanudzał, zaraz to rozkminię. Okej, Rojcio wyczaił, już wam mówię, jakbyście mieli z tym problem. Uwaga, będzie spoiler. Chodziło o to, żeby postumenty obrotowe wzdłuż tej ściany dać w tej kolejności, czyli pierwszy ptak, ptak, drugi delfin po tej stronie i wzdłuż całego przejścia tej ściany delfin i wąż, czyli delfin i tam wąż. No i się udało. Ok. No i zobaczymy, co tam mamy dalej. Te światła, ten klimacik. O! A! No właśnie, tu nie ma bloku. A! Ładnie. Ciekawe, jak wygląda finisher w wykonaniu dwóch broni jednocześnie. Się zawsze dual wielding podobał, kurczę, zawsze. Łuk myśliwski. Paski skóry obfitej miski. Trzeba dokładnie, dokładnie przebadać. Nie ma tak. Nie ma, nie ma. Nie ma opierdalania. Dobra. O, tam coś jest, czym się wydaje. No już. Arcymag wichrowego tronu, mag bitewny króla Haralda, mag swej pieczęci strzeż po wsze czasy, służ teraz śmierci, jak służyłeś żywym, zachowaj królestwo swoimi pieczęciami od zdrajców, których bla, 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 jak bardzo bla. Mam nadzieję tylko, że masz tu coś fajnego. Zwój strażniczego kręgu. Dobra. Tam ktoś kroił do mnie. Dobra. Kroicie w Roja, Rojo kroi w was.
Aha, tu jesteś. Teraz zlecisz na sam dół. Moi widzowie się ucieszą. Jeszcze trochę. No chodź tu. Ha, ha, ha. Come on. Jeszcze tylko troszeczkę i wylecisz na drugą stronę. No daj mi, daj mi tą radość. Aha. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Come on. Aj, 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 aj. No co, w rękę się nie liczy, jeszcze tu ci zginę. Fajnie strzelasz, ziomek, naprawdę. Kurde, zaraz umrę, no. Jesus. Mikstury. No dużo tu nie ma, powiedzmy. Ale dobra, zaraz się uleczę czarem. Lecisz, lecisz! <laughs> Ha, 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 ha! Uhu. Zleciałeś, zleciałeś. Złoto, krasnoludzka. Nothing special for Rojo. Okej, a czy my możemy się tam jakoś wgramolić? A ja bym chciał tam na przykład przejść. A, tu pewnie trzeba. I to jest fajne. Mi się to strasznie podoba w tego typu grach, że żeby odblokować sobie przejście bądź jakiś sekret, trzeba wykazać się jakąś umiejętnością. Czyli powiedzmy <clears throat> każda, powiedzmy, ścieżka rozwoju właśnie bohatera jest tutaj wykorzystywana. Wszystko się przydaje, wszystko jest, powiedzmy, nagradzane, owocuje jakąś fajną znajdźką, skarbem i tak dalej. Otworzymy sobie. Ha! I co? Potrafię! Kurczak, z tej reklamy tych gum do żucia. Dobra, wiem, że masz fajny oddech. 51, bardzo dobrze, zasłużyłem, nie ukrywam. Co dalej? Co my tu mamy?
Klejnot. Cóż by innego. Tu możemy sobie zakląć. Wow, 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 wow. Elfi topór bojowy. Oh fucking hell. Nie, obciążyłam się. No, muszę coś wywalić szybko. Strój. No widzicie, dlatego nie chciałem się, powiedzmy, zamykać, ograniczać do jakiegoś konkretnego oręża wchodzącego w skład broni jednoręcznej, aby w każdej chwili możesz znaleźć coś fajniejszego. Chociaż buławy nigdy nie wezmę do rąk. Jakoś dziwnie mi się kojarzy. Dobra, ta nie, bo jest droga. Ta też się fajnie sprzeda. A co tu wyrzucić? Kriuni! Dobra, poświęcę jedną płytową, niech stracę. Dobra, już mi lżej. Co tam było? Tak. Jestem ciekaw, czy jak podskoczę, to się powieszę. <laughs> Tak. Dobra. Ale mi się fajnie z wami gra. Fajnie, że oglądacie. <laughs> Przyjemnie jest dla was robić materiały. Cieszę się, że cykl wam się podoba. Okej. A! O kurde, Draug Mściciel. Tu nie będzie łatwo. Gdzie jest tarcza? Tarcza! Nie ma tarczy. Aha, bo mi się nie zrobiła. Co ja robię w ogóle? Dawać mi tu tarczę. No. No, boss. O kurczę, tu nie ma bata. Błagam, powiedzcie mi, powiedzcie mi, że mam jakąś magiczną miksturę. Może wytarguję <laughs> uleczenia choroby. To dlaczego jest czerwona? Już się cieszyłem. A wersja do ognia. Wszystko na magię. Może jakiś zwój. Walniemy go czymś. Dobra. No czaruj, <laughs> co Jezu. Dlatego nienawidzę magii. Dlatego brzydzę się magią.
What the f... No nie gadajcie, że Rojcio sobie zajebiście save'nął. Nie no, bez jajec. Szybko. Co ja zrobiłem? Czekaj, szybko kliknę tab. Może się uda. Nie, jak ja mogłem zrobić sobie takiego save'a? Dlaczego jestem taki głupi? Nie wiem, da się to jakoś oszukać? Pewnie pomoże tylko autosave. Dobra, kochani, nie będę was już męczył. Obiecuję, że następny materiał nagramy sobie dokładnie po tej części, w której rozwalił mnie ten gościu. Znaczy dokładnie przed jego pojedynkiem. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia, do poczucia, do obklikania, lajkowania i łapkowania, fapowania, wszystko co lubicie. I dla was serdecznie tarcza! C, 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 c. Yeah, smoking. <laughs> Dupisz się? Czy trzeba z tobą chodzić? <laughs>